O nie no! Chyba sobie żartują. Byleby hamulec mocno trzymać i da radę. O! I na dole. No i zgasł. Ładnie wjechał.
Możesz ogólnie próbować tak na wprost tutaj przejechać, ale masz to bagno po środku i łatwo jest stracić równowagę albo prędkość, albo to i to.
Chyba na wprost jadę.
Co? Trochę pęka.
Co pęka?
Rysowanie.
Kurwa.
Chyba jadę na wprost.
To trzeba silnik wyciągać.
No. Co?
Na wprost chyba jadę.
No to dawaj. Tutaj masz, chłopie, bardzo dużo opcji podjazdu. Możesz tam ze środka na wprost, tak jak młody.
Wiem, wiem, widzę.
Możesz tak jak młody na drugi podjazd. I tak.
Ładnie podjechał. O kurde! Dobra. Trochę zgrzały się. Ach. Ale to nic. Ach. Ach. Nie no, wszystko się trzyma. O cholera. Eee! Ty! Pato, chodź tu.
Co?
Pato! Co się stało? Nie, nie położę go. Tu, z tej strony. Łańcuch mi kurwa wyszedł z tych zębatek.
O kurwa.
Pato, jest na zębatkach. Łańcuch mi wyszedł z zębatek.
Ty, no to weź po prostu do tyłu go cofnij.
Czekaj.
Nie wiem, i tak musi spać, i tak musi spać.
Musi?
Tak, do tyłu.
Kurna.
Weź go do tyłu popchnij, to on naskoczy.
Czekaj. Nie ma...
Dawaj, dawaj.
Czekaj, nie ma jak go ruszyć. Wrzucę luz. Powinien być luz. Czekaj.
Do tyłu.
Weź go popchaj do tyłu.
Dobra, to weź po prostu luz, a my za szprychy.
No łap za, za jedną.
Jak on tak jedno? On cały?
Ale nachodzi.
Ej, to
Nachodzi, ale jest na tych, na wałkach.
Dawaj, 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 dawaj.
Do tyłu?
No.
O kurde. Będzie. Czekaj, bo tutaj też.
Nie, tak nie stukniesz.
Nie stukniesz tak. Czekaj, jeszcze spr-
Mam żabę, to żabą można nabić.
Odejdź. Kurwa, nie ruszysz. Spróbuję go odpalić i po prostu podjechać do przodu.
Dawaj.
Ci jebnie już całkiem.
Kurwa, to nie. Co teraz?
Czekaj, no, no żabą się go nabije na miejsce i wtedy możesz próbować ruszyć.
Ale jak to się stało?
No.
No właśnie sam się zas... Może jak podjeżdż...
A bo ty masz plecy. No.
Może jak podjeżdżałem...
O, ale widzisz go upier...
<laughs> Pieprzeć głupot.
O cię kurwa.
I ty tak podjechałeś z takim łańcuchem?
No chyba właśnie jak podjeżdżałem, to mi się kurde.
Chyba mu na górze pierdolnęło.
Ale on jest beton, zobacz.
Betonowy. No autentycznie.
Młody. Dobra, weź.
Co?
No, nie ruszaj się.
O. Nie wiem, wyłączyć nagrywanie czy... <laughs>
No jakieś śmiesznie będzie. Będziesz miał materiał.
No.
Co to za materiał bez zepsutego motocykla, no? Po, po, powiedz sobie wprost.
Kurde stary, tylko mam dwa materiały bez zepsutego moto, nie? Nowy łańcuch, nie?
No to jest ten, co ja ci jeszcze go zakładałem.
<laughs> No, no.
Co ty, kurwa, beton? Jak to się stało?
Dawaj, dawaj, odpal go i do przodu. Jak zeskoczy, to go nałożymy i pojedziesz do przodu wtedy. Dawaj.
Dobra. Ach, uwaga. Jest paliwko, jest.
Delikatnie.
<laughs> No kurwa, nic się nie stało, jedziesz na takim <laughs> rozjebanym.
Co? Serio? Chyba że spalę gumę.
Dobra, weź, weź ten.
Ale jak to się stało, ty, to jest niemożliwe. Okej, młody ci go próbuje żabą nałożyć.
To on nie wskoczy podczas jazdy?
No rozpierdolić to ogniwo.
W sensie, no może wskoczy. Co to? Kamień.
Dobra, chuj, tam rusz agresywnie.
No, sprzęgło. W sensie...
To spalę gumę. Nic?
Nie, Antek! Ewentualnie możemy ci poluzować ten napinacze, to wtedy go nałożymy.
No to będzie chyba bezpieczniejsza opcja, co?
No.
Czekaj, go postawić. Oj, sorry.
Pamiętaj, żaba to jest najlepszy przyrząd do czegokolwiek.
<laughs>
Tym chłopie praktycznie wszystko zrobi.
Macie deskę?
Zawsze ważę w plecaku. Kurwa, no nie wiem. Jesteśmy w lecie, to nie?
Ty to, to weź daj jakąś tą podpórkę. O, no coś takiego.
No wiem, <laughs> po to poszedłem w ogóle.
Czekaj chwilę, bo muszę go naprostować. Weź to podłóż pod muszkę. Jest, siedzi. Kurde, dwie jazdy obyły się bez... Bez...
Bez kontuzji.
Bez kontuzji, a tu nagle takie coś. Kurde, no nie. Ale jak?
Antek, to jest kurwa naprawa
Masz, luzuj.
Co?
taka, że...
Luzuj.
To jest naprawa, która nic nie szkodzi.
No tak, ale wiesz.
Ty chyba nie jechałeś, jak ci pękł łańcuch na przykład.
No nie, ja wiem, że...
I go na przykład nie spinałeś kurwa na linkę z płotu, żeby dojechać do domu.
Serio?
No.
Serio.
Co to?
Ale o dziwo tamten kurwa nie wyskoczył ze swojego miejsca. To jest tak napięte, że on się po prostu tak układa i się nie chce przesunąć.
Ty weź go to, bo ja nie mogę go ruszyć.
No tak, no bo jest napięty.
Czekaj, ja się przesunę. Ale będzie myty. No panie, ruszysz. Ty tylko mi tam śrubki nie rozwal. Nie, nie ruszę w ogóle.
No tutaj kontrujące ma chłopie takie napięcie.
Kto to tak dokręcał?
Mój ojciec.
Ty majster szprychę zgubiłeś, nie?
A tu trzy nawet.
A, nie, spoko.
<laughs> Jedzie, jedzie, więc po co mam zakładać?
Nie no, to płaski trzeba byłoby zaostrzyć.
A masz?
No nie wiem.
Czekaj, wezmę go ściągnę. On mnie będzie uwierał.
Trochę sprzętu, trochę sprzętu w tym plecaku było.
Mam pomysł. Daj tą żabę, patrz.
Czekaj, bo ja, ja mogę mieć.
Ale czekaj, patrz. Wsadzimy żabę.
Jaki tam był?
Franek.
Nie pamiętam.
Wsadzimy tutaj żabę, nie?
Czekaj młody, testuj po kolei.
Dwunastka.
To nie była trzynastka?
Dwunastka albo trzynastka.
Kurde, miałem kiedyś w tym plecaku trzynastkę płaską. Tylko kiedy i gdzie?
To, że miałeś, nie znaczy, że masz.
Śrubokręt?
Dobra, Antek, będziesz chyba cofał, a my będziemy próbować go zrzucić.
Co, próbujemy go zrzucić i narzucić, tak?
Tak. No bo tak to nie odkręcimy, dawaj.
Ty, młody.
Co?
Chyba, że to tako, żeby...
No tak, wsadź, wsadź tam, patrz, mam pomysł.
Będą ostatnie podjazdy. Spróbujemy coś wykminić. Ale najpierw to ja se kurna strój popra- cały się rozerwał. Calusieńki. Ło. Kur... Ło. Mam dość. Jezu.
Mogłeś sobie tego zrobić na start.
Co?
Mogłeś sobie tego zrobić na start. Mały jeszcze?
No.
Dobra, któryś się musiał nie uda. Na górę czy na dół?
No raczej na dół.
Jednak ja to dobry jestem.
Dobra, no trzeba go jakoś podnieść.
No weź ten młody koło, daj na tą stronę, to się go ściągnie. No i teraz proszę.
Dobra, dobra.
Ty żeś chłopie w ogóle bez żadnej stabilności kurwa wjechał na ten podjazd. Się zacząłeś tutaj gibotać już i...
Bo mnie kurwa ten... O Jezu.
Nagrywałeś?
Co?
Nagrywałeś?
Ta! Całe szczęście.
Dlatego gibusia.
Po korzeniach. Dawaj tędy wieź. <laughs>
Się śmiejesz, to bym mógł to zrobić.
He?
Się śmiejesz, to by to zrobił.
Domyślam się. O Jezu.
Dawaj tego.
Wow! Ładne podjazdy. Ładnie. Ładnie tu mają. Fajna miejscówka. Nigdy tu nie byłem. Ten podjazd będzie git?
No?
Stąd skąd on zjeżdża będzie git?
No ja wczoraj w ogóle zrobiłem ten podjazd.
Proszę?
Wczoraj dopiero ten podjazd został utworzony.
Aha.
Ale łatwy jest.
Nie no, spróbuję.
No, nie źle.
Kur... boję się trochę. Ugh. Żyję! Nic nie słyszę!
To w sumie jeszcze by można było go dojechać.
Spróbować?
Dobra, dawaj już go ma na dół może.
No, lepiej tak. O kur...
Masz piątkę,
Co?
szóstkę, burza.
Co? No mam, nawet dwa.
Uwaga.
Młodemu się jeszcze kierownica skręciła.
He?
Młodemu się jeszcze kierownica skręciła.
<laughs> O. Ja tu kompletnie stabilność straciłem. Gaz?
A musiałem na ten czas. Strasznie trening się to.
Masz zakręcony w drugą stronę. Czekaj. Czekaj, gdzie ty tu masz kopkę? Ale dziwnie. Dziwnie, bo tak lekko. Czekaj. Weź go trochę y, kopką przypompuj. Przypompuj mu paliwa kopką. Tylko ze sprzęgłem.
A po co jest sprzęgłem?
A masz na luzie?
Tak.
Dawaj, dawaj. Ciężko, co? Nie.
Se buta rozpierdalam.
Jak?
Mówię, że ja se buta. Już po, powinno być?
Dobra i ty... No. Gazu dodaj. No, spróbujemy jechać tą... Nie no, ładnie ciśnie. Spróbujemy jechać tą sendą. Kurde. Też. Ale dziwnie się jeździ. Jeździłem już raz na dwusuwie. Ale ma czuły hamulec.
Witam, witam już yy, w sumie żegnam. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jeżeli tak, no to zostawcie łapkę. Ja już będę kończył. Mam jeden procent GoPro. Także żegnam, narka. Do zobaczenia.